A już za chwilę od dawna niewidziany na milanowskiej scenie z dość nietypowym przedstawieniem pod tytułem Pchła Szachrajka na scenie WOŚP-u wystąpi T-ART!
Chcecie bajki?
Oto bajka! Była sobie pchła, szachrajka.
Niesłychana rzecz po prostu, by ktoś tak marnego wzrostu
i nędznego pchlego rodu
mógł wyczyniać bez powodu takie psoty i gałgaństwa jak pchła owa, proszę państwa.
Miała domek na przedmieściu po ojczymie?
Czy po teściu?
Dom złożony z trzech pięterek i pokojów cały szereg.
Więc salonik,
sypialnię
i jadalnię naturalnie, gabinecik i korytarz.
O cokolwiek się zapytasz.
Pchła szachrajka rzekła.
Lubię czasem w pchełki zagrać w klubie.
Więc ubrana jak z igiełki pojechała zagrać w pchełki.
W klubie bywa tyle osób, że przecisnąć się nie sposób.
Pchła krzyknęła.
Dajcie drogę! Jestem mała! Przejść nie mogę! Tłum rozstąpił się, a ona przeszła środkiem niewzruszona.
Już do stołu mknie czym prędzej i wyjmuje stos pieniędzy.
Postawiłabym trzy grosze na zielone!
Bardzo proszę!
Pchła szachrajka mała była, między pchełki się wskoczyła
i po stole sama
i po stole sama skacze.
Co to znaczy?
Myślą gracze.
W którąkolwiek spojrzeć stronę, wygrywają wciąż zielone.
Nim się gracze połapali, pchła szachrajka wyszła z sali i z wygraną swą do domu pojechała po kryjomu.
Pchle zachciało się brewerii. Poszła więc do menażerii. Właśnie słoń po drodze dreptał. Pchły o mało nie rozdeptał. Patrzy.
Cóż to za ździebełko? Co tu robisz, pani Pełko?
Jestem pchłą, lecz przy tym Polką. Żądam większej galanterii, panie słoniu z menażerii.
Słoń pomachał grzecznie trąbą i powiada.
Jestem Jumbo. Przyjechałem tu z Kolombo.
Rzecze na to pchła do słonia. A ja jestem rodem z Błonia. Obok domu, dla kaprysu, trzymam stale sto tygrysów, sto kangurów, sto lampartów. Ze mną, panie, nie ma żartów.
Słoń aż upadł na kolana i powiedział.
Ukochana, takiej właśnie pragnie żony Jumbo, sługa uniżony.
A pchła rzekła.
Drogi Jumbo, imponujesz mi swą trąbą, ale tylko trąbą. Zaczem możesz zostać mym trębaczem.
To, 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 to!
Pchła Szachrajka po obiedzie do cukierni bryczką jedzie. Prr. Pchły ciastkami zwykle gardzi. Nasza zaś lubiła bardzo.
Dzisiaj rurki z kremem zjem, bo ogromnie lubię krem. Proszę podać ze trzydzieści, więcej stolik nie pomieści.
Przy stoliku pchła zasiadła, jedną rurkę z kremem zjadła, zostawiła pełną tacę.
Za tę jedną rurkę płacę.
Bardzo dziwią się kelnerzy.
Jak rozumieć to należy?
O trzydzieści rurek prosić, a po jednej mieć już dosyć?
Nagle patrzą.
Co to? Czemu? W rurkach wcale nie ma kremu?
Wszystkie puste? Co za kwestia?
Zjadła cały krem ta bestia!
Raz pewnego dnia przy święcie urządziła pchła przyjęcie.
Dziś z ogromną przyjemnością coś zaśpiewam miłym gościom. Dajmy na to arię z Toski, lecz po włosku, bo znam włoski.
I z usteczek jej maleńkich poleciały cudne dźwięki.
Vissi d'arte, vissi d'amore, non feci mai male ad anima viva.
Pchła zgodziła się z łatwością i zaśpiewać miała gościom arię z Halki. A tymczasem zaśpiewała takim basem.
La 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 la.
Rzecz wydała się. Po prostu nie śpiewała pchła szachrajka, tylko skrzynka samograjka. A karaluch w niej ukryty, jak na złość pomylił płyty.
Pchle samotność nie służyła, lecz że była bardzo miła, miała siedem koleżanek. Co dzień każdą odwiedzała i na inne plotkowała.
Rzecz wydała się przypadkiem. Koleżanki się spotkały, pchłę szachrajkę obgadały. Pchła wysłała siedem kartek, pisząc krótko.
Proszę w czwartek do mnie, droga koleżanko, przyjść na kawę ze śmietanką.
Pchła wprowadza je po schodkach i zaprasza je do środka. Każda w nowej, pięknej sukni.
Gdzie jest lustro?
Gdzie jest lustro? W przedpokoju.
Biegnie pierwsza do zwierciadła. Popatrzyła i pobladła.
Co to znaczy? Oczy krowie? Krowie rogi mam na głowie!
Ja tak samo! Daję słowo! Jestem krową! Zwykłą krową!
Inne, widząc swe odbicie, wpadły w rozpacz.
Czy widzicie?
To jest pchły gałgaństwo nowe.
I bez słowa pożegnania wyszły wszystkie z jej mieszkania.
My te sprawki dobrze znamy. Pchła wyjęła lustro z ramy. Z drugiej strony umieściła zdjęcie krowy.
Taka była!
Pchła Szachrajka myśli sobie.
Tu nic więcej nie przeskrobię. Tutaj każdy mnie odmawia. Trudno. Jadę do Wrocławia.
W poczekalni pierwszej klasy pchła wyjęła swe zapasy. W kąt wtuliła się i czeka. Tłum tymczasem ciągle wzrasta. Nowi ludzie ciągną z miasta.
Gdy już czas był na kolację, pociąg wtoczył się na stację. Tłum się rzucił jak szalony, biegli ludzie przez perony.
Pchła Szachrajka była mała, między ludzi się schowała, przepychała się wytwornie, aż znalazła się w przedziale.
Jedzie pociąg!
Jedzie, jedzie, ludzie tłoczą się jak śledzie, choć jest duszno i gorąco, śpią podróżni na stojąco.
Ale pchła jest nie w humorze, bo bez Jaśka spać nie może. Pociąg stanął.
Co to?
Kalisz!
A pchła myśli już.
A zaliż!
Mam się gnieść wśród tylu osób? Wiem, co zrobię. Mam już sposób.
I choć duża nie urosła, naraz wielki krzyk podniosła, naśladując konduktora.
Wrocław! Wrocław! Komu para? Proszę państwa, kto wysiada, niech wysiada i nie gada!
Ludzie ze snu przebudzeni wyskakują jak szaleni, skaczą drzwiami i oknami, z dziećmi, z psami, z kanarkami. A po chwili pociąg ruszył. Pchła się cieszy z całej duszy. Sama jedna pozostała. Przedział duży, a pchła mała.
Długi czas się udawało pchle z jej psot wychodzić cało. Lecz tu przyszła klapa wreszcie. Przyłapano pchłę na mieście i zamknięto ją w areszcie. Poszedł sędzia do aresztu i dozorcy pyta.
Gdzież tu pchła Szachrajka?
Otóż ona!
Pchła wychodzi wystraszona i, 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 i uśmiecha się nieśmiało i wyciąga rączkę małą.
Sędzia chrząknął i powiada.
Hm. Żal mi pani, trudna rada. Jeśli da mi pani słowo, że uczciwie i wzorowo odtąd żyć jest pani zdolna, w ten czas będzie pani wolna.
Pchła odrzekła zawstydzona.
O, pan sędzia się przekona.
Wypełniając przyrzeczenie, pchła zmieniła się szalenie.
Odtąd była tak uczciwa, jak to tylko w bajkach bywa.
Ślub jej odbył się w Adwencie i zaręczam wszystkich święcie, że ja też tam byłem i wino szklankami piłem.
Miała dzieci pięć tysięcy.
Albo może jeszcze więcej.
Mało jest dziś takich domków, gdzie nie byłoby potomków owej słynnej pchły szachrajki. Ale...
To już koniec bajki.